Jako osoba posiadająca lub planująca zakup broni, prawdopodobnie zastanawiasz się, jak ją przechowywać zgodnie z prawem. Cześć! W tym nagraniu będzie prawo i praktyka. Powiem trochę o obowiązujących przepisach, pokażę, jak można podrasować sejf i dorobić prosty stojak na rewolwer. Jak zwykle znajdzie się również kilka rad dla początkujących majsterkowiczów. Zapraszam do oglądania. Jak ogólnie wiadomo, nieznajomość prawa nie tylko szkodzi, ale i kosztuje. Dlatego też na początek krótko i na temat o tym, co mówi prawo o przechowywaniu broni rozdzielnego ładowania, czyli czarnoprochowej. Znalazłem sporo sprzecznych informacji, dlatego postanowiłem zajrzeć do źródła. Na pierwszy ogień ustawa o broni i amunicji. Mówi nam dwie rzeczy. Broń rozdzielnego ładowania nie wymaga pozwolenia. Broń palną i amunicję należy przechowywać i nosić tak, żeby ktoś nam jej nie zabrał. A jak to robić, powie nam minister w drodze rozporządzenia. Zajrzyjmy więc do rozporządzenia. Rozporządzenie określa, w jaki sposób przechowywać broń i tu skucha. Przez podmioty i osoby posiadające broń wymagającą zezwolenia. I na tym w zasadzie mógłbym zakończyć, bo rozporządzenie dotyczy broni, na którą wydawane jest pozwolenie, a my rozmawiamy o broni bez pozwolenia. Jednak bez trudu można zauważyć tu kilka pułapek. Pierwsza pułapka to określenie, że jest to broń palna, a jako broń palna podlega wielu restrykcjom. No to wracamy do ustawy o broni i amunicji. Artykuł 50 mówi, że jeżeli zostawisz broń lub amunicję w miejscu dostępnym dla innych, masz pozamiatane. A artykuł 51 mówi, że jeżeli wykażesz się głupotą lub brakiem odpowiedzialności, podlegasz karze aresztu lub grzywny. Drugą pułapką są uprawnienia policji. Przeczytałem ustawy i sprawdziłem orzecznictwo. Przepisy są tak skonstruowane, że jeżeli policjant stwierdzi, że twoje postępowanie stanowi zagrożenie dla samego siebie, porządku lub bezpieczeństwa publicznego, czytaj, będziesz w jego opinii osobą podejrzaną, to zabierze ci broń i proch, a sprawę skieruje do sądu. Od siebie dodam, że jeżeli wykażesz się głupotą, to karę możesz ponieść nie tylko ty, ale całe środowisko osób związanych z bronią różnego typu. Reasumując, jeżeli chodzi o prawo, to masz dwie możliwości. W pierwszej możesz przechowywać i nosić broń zabezpieczoną według własnego widzimisię, w drugiej możesz spełnić wymagania dla broni na pozwolenie i w ten sposób odebrać argumenty nadgorliwym służbistom.
Aha, jeszcze jedno ostrzeżenie. Jeżeli zrobiłeś sobie fajną metalową walizkę, taką wykładaną gąbką, albo przeszkloną gablotkę lub wieszak na ścianę, to możesz przechowywać tam broń pod warunkiem, że w oknach masz wzmocnione szyby lub kraty, a drzwi do pomieszczenia i zamki spełniają warunki jak na załączonym obrazku. W innym przypadku ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że nie przechowujesz broni i amunicji w sposób uniemożliwiający dostęp do niej osób nieuprawnionych. Tyle przepisy. Ok, kupiłem sejf z certyfikatem S1. Certyfikat S1 oznacza, że ten sejf jest droższy od tego bez certyfikatu, ale tańszy od sejfu z certyfikatem S2. A instytut certyfikujący gwarantuje, że jest odporny na ataki i włamania. Za cholerę nie wiem na jakie ataki, ale wygląda solidnie. Kupiłem na klucz, bo widziałem film, na którym facet z młotkiem i przecinakiem otwiera ten z klawiaturą w ciągu 3 minut. Ma kilka mankamentów, które postaram się dziś poprawić. Pierwszym mankamentem jest to, że cokolwiek chcę do niego włożyć lub wyjąć, to robi się straszny raban. Drugim są krzywo zrobione uchwyty półki i półka cała się rusza. Zanim rozwiążę te problemy, to wyjmę półkę i rozplanuję miejsce na rzeczy, które chcę do niego włożyć. I tu przechodzimy do części praktycznej. Zgodnie z ustawą należy zabezpieczyć nie tylko broń, ale również amunicję. Planuję tu schować oba rewolwery, pojemnik z prochem i kapiszony. Sejf ma jedną półkę, na której w ten sposób mieszczą się tylko dwa rewolwery. Poza tym, wkładając je do środka, jeden obija się o drugi i przydałby się stojak. Prochu nie trzymam w oryginalnym pojemniku, bo zajmuje za dużo miejsca. Przesypuję go do mniejszych, hermetycznie zamkniętych pojemników oraz do ependorfów. Dla kapiszonów też powinno znaleźć się tu miejsce. Chcę, żeby rewolwery stały w ten sposób, a za nimi był proch i pozostałe rzeczy.
Nie znalazłem stojaka do rewolwerów i postanowiłem, że sam go zrobię. Ale zanim zrobię stojak, najpierw wygłuszę sejf. Mam gąbkę o grubości 3 mm z klejem. Odcinam nożem formatkę na dno sejfu. Zanim ją przykleję, wytnę jeszcze formatkę na półkę. Benzyną ekstrakcyjną i ręcznikiem papierowym dokładnie czyszczę półkę przed oklejeniem. Zdejmuję papier i lekko naciągając oklejam.
Półka oklejona. Przyklejam gąbkę również od spodu w miejscu wsporników półki. Odtłuszczę dno sejfu i też przykleję tam gąbkę. Sejf wygłuszony. Teraz zrobię stojak do rewolwerów. Stojak zrobię ze sklejki o grubości 9 mm. Łatwo się ją obrabia, jest odporna i nie wypacza się. Ta formatka kosztowała 11,90 i pewnie można z niej zrobić stojak na cały arsenał. Nie mam piły stołowej, ale mam wyrzynarkę i tu pojawi się kilka rad dla początkujących. Po pierwsze, wybór wyrzynarki. Jeżeli dopiero planujesz zakup wyrzynarki, to dobrze, żeby miała możliwość ustawienia podcinania. Podcinanie umożliwia szybsze cięcie wzdłużne i zgrubne. Powinna też mieć regulację prędkości. Prędkość ruchu noża ułatwia obróbkę różnego typu materiałów. Ta wyrzynarka ma możliwość ustawienia cięcia pod kątem do 45 stopni z jednej i z drugiej strony. Po drugie, to wybór ostrza. Ostrze powinno być typu T i mieć takie zakończenie. Jest jeszcze typu U, ale lepiej kup typu T. To jest ostrze do wycinania skomplikowanych kształtów. To do cięcia prostego zgrubnego, to do czystego bez zadziorów. A to ostrze jest do metalu. Różnią się ilością i ustawieniem zębów.
Zapamiętaj sobie. Szybkie cięcie, mało zębów i ustawione podcinanie. Dokładne cięcie, dużo zębów, szybkie obroty i bez podcinania. Do cięcia sklejki polecam ostrze 101B. Pomierzyłem wszystko i zrobiłem projekt stojaka na dwa rewolwery. Podcinanie ustaw na 0, a pokrętło na najwyższą prędkość. Jak ciąć prosto długie odcinki? Najlepiej jest użyć prowadnicy. Tu mam prostą listwę. Prosta jest również metoda, jaką stosuję do wyznaczenia linii cięcia. Zaznaczam na sklejce linię cięcia. Zaraz ustawię ostrze wyrzynarki tak, żeby było obok narysowanej linii cięcia. Dosuwam listwę i zaznaczam. Odmierzam i zaznaczam z drugiej strony. Prowadnica powinna być na tyle długa, żeby przytrzymała całą wyrzynarkę na początku i na końcu cięcia. W ten sposób początek i koniec cięcia będą również proste. Mocno dociskam wyrzynarkę do dołu i lekko do przodu. Tnę bardzo powoli, lekko, jednostajnie posuwając wyrzynarkę. Jeżeli będziesz mocno pchał wyrzynarkę do przodu, nóż się skrzywi, a powierzchnia poszarpie. Nie spiesz się, a będziesz miał czyste i proste cięcie. Projekt bardziej skomplikowany przykleiłbym do sklejki, ale ten wolałem odrysować. Wywierciłem też otwory, żeby łatwiej było zakończyć cięcie. Do wycięcia drobnych kształtów dobrze jest odwrócić wyrzynarkę. Lepiej widać linię cięcia.
Mocno dociskam sklejkę do stopki i wolno przesuwam. Podczas cięcia staraj się, żeby linia była zawsze widoczna. Nawet jeżeli utniesz trochę krzywo, to później wyrównasz do linii. Tego ostrza lepiej zbyt mocno nie przekrzywiać. Obetnę jeszcze narożniki, będzie mniej szlifowania. Następne cięcie zrobię pod kątem. Ustawiłem odpowiedni kąt stopki. Połączenie będzie pod takim kątem. Jak oszlifować krawędzie i zaokrąglenia? Połóż na prostej powierzchni papier gruboziarnisty, ten ma oznaczenie 60. I spokojnie oszlifuj wszystkie boki i zaokrąglenia. Potem dosłownie kilkoma ruchami lekko stęp wszystkie krawędzie.
Następnie zawij papier na kawałku sklejki i wyrównaj krawędzie wewnętrzne. Takie zadziory zdarzają się i nie przejmuj się nimi. Naprawisz to przed malowaniem. Teraz wyrównam krawędzie i za chwilę się widzimy. Krawędzie oszlifowane, ale zanim skleję stojak, czas na przymiarkę. Colt pasuje, Remington też. Rewolwery pewnie stoją, nawet bez podstawy stojaka. Używam kleju do drewna. Najlepszy pędzel to palec. Nie ma co się przejmować, niezaschnięty klej łatwo usunąć wilgotną szmatką. Wkładam do imadła, a ponieważ łączenie nie jest pod kątem prostym, tył zaklinuję kawałkiem sklejki. I tak zostawiam do jutra.
Stojak sklejony i klej mocno trzyma. Trzeba jeszcze naprawić zadzior w tym i w tym miejscu. Mogłem to zrobić wczoraj, ale zapomniałem. Na plastikową szpachelkę nasypałem trochę trocin ze szlifowania. Mieszam je z klejem do drewna i szpachelką nakładam na wyszczerbione miejsca. Więcej wyszczerbień nie widzę. Tak, zostawię to na kilka godzin do wyschnięcia. Zawijam papier i z grubsza szlifuję naprawiane miejsca. Żeby przygotować stojak do malowania, całość najpierw jeszcze wyrównam papierem 60, a następnie oszlifuję papierem 120 i pomaluję bejcą. Stojak pomalowałem dwukrotnie.
Tyle sklejki jeszcze zostało. Nie licząc dostawy, sklejka na stojak kosztowałaby 66 groszy, czyli razem z bejcą niecałą złotówkę. I jeżeli ktoś to lubi, to prawie godzinę całkiem przyjemnie spędzonego czasu. Sprawdźmy teraz, czy wszystko, co planowałem, zmieści się na półce. Szkoda, że rewolwery nie mieszczą się w sejfie w poprzek. Sprzątam wszystko i za chwilę pokażę środek. Wygodniej byłoby wkładać i wyjmować lufą do przodu, ale tak też jest nieźle. Mam nadzieję, że znalazłaś, znalazłeś w tym filmie coś, co przyda Ci się we własnym projekcie. Jeżeli tak, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli nie, to napisz to w komentarzu. Przy następnym projekcie postaram się lepiej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.